To dobra wiadomość dla miłośników historii Złotoryi. Nowe muzeum będzie przedstawiało bogatą historię całego regionu.
Muzeum regionalne, ale nowoczesne, na miarę XXI wieku.
Każda wizyta w nowym muzeum ma być niezapomnianą podróżą przez wieki. Będzie można niemal dosłownie cofnąć się w czasie.
Będą przedstawiane najważniejsze wydarzenia, począwszy od oczywiście średniowiecza.
Nowe muzeum jest także odpowiedzią na głosy mieszkańców, że miasto za słabo promuje swoją historię.
Dla młodzieży to tam nie ma nic po prostu, nie ma nic.
To by było super. Naprawdę super. Jeżeli tam powstanie duże Muzeum Złota, bardzo bym zadowolony.
Inspiracją dla włodarzy miasta w stworzeniu nowego obiektu są inne działające muzea w regionie.
Tradycyjnie, jak od kilku lat, zapraszam Państwa na letnie koncerty w Altanie. W każdą niedzielę lipca i sierpnia o godzinie 18 zaczynamy koncert plenerowy.
9 sierpnia, Lech Dyblik, Towarzysze czas wstawać. Lech Dyblik to aktor teatralny i telewizyjny, znany m.in. z filmów Wojciecha Smarzowskiego. W programie wykonuje piosenki Galicza, Wisborga i Wysockiego. Zapraszamy 9 sierpnia o godzinie 18.
RTBS oferuje bezczynszowe mieszkania na sprzedaż w nowej kamienicy zlokalizowanej w centrum Lubina przy ulicy Bema. Najwyższy standard, stylowa architektura, windy, garaż podziemny, atrakcyjne ceny. Szczegóły oferty dostępne są na stronie www.rtbs-lubin.pl lub pod numerem telefonu 76 746 32 55. Sprawdź naszą ofertę.